Serdecznie witamy na PokerStrategy.com, Twojej profesjonalnej szkole pokera. Autorem tej serii jest dyplomowany psycholog Pascal Kuhner. To jest pierwsza część serii pod tytułem Wyznaczanie celów i ich osiąganie. Zaczynajmy. Odcinek pierwszy. Przygotowania. Z tego filmiku dowiesz się, że konieczna jest klarowność Twoich celów, jak z Twoich wizji powstaną zapisane cele, 5 podstawowych kroków do sukcesu, że tkwi w Tobie dużo potencjału, że aby odnieść sukces, musisz działać. Zanim będziesz mógł wspiąć się na Everest, musisz oczywiście wiedzieć, co chcesz osiągnąć w Twoim życiu. Potrzebujesz więc całkowitej klarowności Twoich celów. Zadaj sobie odpowiednie pytania. Czego oczekujesz od życia? Dlaczego warto żyć? Co chciałbyś osiągnąć w życiu? Dlaczego Twoje życie jest takie, jakie właśnie jest? Z czego możesz długoterminowo zrezygnować? Czym są tymczasowe skłonności? Z czego nie chciałbyś długoterminowo rezygnować? Strzała wystrzelona bez kierunku mija cel. Statek bez konkretnego celu poddaje się działaniu fal i morza. Dopiero jasny cel, określenie go pozwala strzale stać się niebezpieczną bronią, a statkowi wartościowym środkiem transportu. Dla pokerzysty oznacza to świadome zaznajomienie się z powyższymi pytaniami, jakie znaczenie poker ma dla niego i jego życia oraz określanie według tego swoich celów. A oto pierwsza strategia, aby odnieść sukces. Badania w Yale. Siła zapisanych celów stanie się bardziej widoczna, jeśli zapoznasz się z następującymi badaniami. W 1953 roku grupa badaczy zapytała absolwentów Uniwersytetu Yale o ich osobiste cele. 20 lat później badacze zapytali tamtych absolwentów o ich obecne zarobki. Wynik całkowicie zaskoczył naukowców. 3% absolwentów zarabiało w swoich zawodach więcej niż pozostałe 97% razem. Dokładnie te 3% było tymi, którzy wyznaczali sobie konkretne cele co do ich życia i zapisali je. Czego się z tego nauczyliśmy? Naucz się zapisywać Twoje marzenia i wizje. Stały się one celami. Trzymaj się swoich marzeń, abyś mógł pracować nad ich spełnieniem. 5 podstawowych kroków. Cel, który nie zostanie zapisany, pozostaje tylko marzeniem lub życzeniem. Nie tylko werbalizuj swoje cele, ale od razu zapisuj je na papierze. Ta strategia zostanie z Tobą na całe życie i będzie przynosić Ci korzyści w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Jest to podstawowa zasada, na którą składa się 5 prostych kroków.
Zdefiniuj jasne cele. Wyeliminuj tymczasowe skłonności. Zapisz swoje cele na papierze. To jest główna myśl tej strategii. Wyznacz sobie termin realizacji celów. Cel bez stałego punktu odniesienia można przesuwać bez końca. Każdego dnia zmierzaj w kierunku szczytu. Rób cokolwiek, co zbliży się do szczytu. Włącz te czynności do swojego planu dnia. Nie trać żadnego dnia w drodze na szczyt. Pozostawaj na dobrej drodze i to codziennie. Codziennie wizualizuj swoje cele. Jeśli codziennie będziesz miał swoje cele przed oczami, to nigdy ich nie stracisz z pola widzenia. Na pewno znasz powiedzenie, co z oczu, to z serca. Dlatego wizualizuj codziennie swoje cele, wyobrażając sobie, jak to będzie, kiedy osiągniesz swój cel. Wtedy zawsze będziesz wiedział, dlaczego właśnie robisz to, co właśnie robisz. Dzięki temu pozostaniesz zmotywowany i będziesz się cieszyć z każdego małego kroku, który przybliży cię do celu. W ten sposób nigdy nie stracisz z oczu swojego dużego celu. Bądź zdobywcą szczytów. Twoje zapisane cele będą cię motywować każdego dnia. Im większe są twoje cele, które osiągniesz, tym większa będzie dodatkowa motywacja. Przy pomocy tej strategii możesz osiągnąć wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Przywołuj swoje cele każdego ranka i decyduj się potem na twój Everest, który od razu zaatakujesz. Obudź swój potencjał. To, co w tym momencie z siebie dajesz, nie jest decydujące. O wiele ważniejsze jest to, że zasadniczo tkwi w tobie tyle potencjału, że w twoim ziemskim życiu nie jesteś w stanie go całkowicie rozwinąć. Dlatego więc nie jest ważne, kim byłeś lub kim jesteś, ale kim się staniesz. Aby osiągnąć swój Everest w tempie i bez opóźnień, ważne jest, żebyś przygotował wszystko, co konieczne. Jeśli chcesz mieć doskonałą sesję pokerową, to potrzebujesz wielu małych rzeczy, jak na przykład spokój, koncentracja, sytość, strategia przed flopem oraz zagrania po flopie itd. Jeśli na przykład nie zrozumiesz standardowych zagrań po flopie, to w najgorszym przypadku musisz czekać, aż to zrobisz. Jeśli rozpoczniesz swoją wspinaczkę na szczyt, a w trakcie jej trwania stwierdzisz, że jednak nie umiesz zastosować zawartej w brązowych artykułach strategii lub po prostu nie możesz się dzisiaj skoncentrować, to tylko w niewielu przypadkach sesja będzie udana. Dlatego zawczasu myśl o wszystkich koniecznych czynnikach, które pozwolą Ci kompletnie i z sukcesami rozegrać sesję. Zadbaj o przyjemną i motywującą atmosferę pracy oraz zorganizuj sobie wygodne krzesło. Skoncentruj się w 100% na Twojej grze.
Powinieneś czerpać przyjemność z pracy, a z tym łączy się Twoje miejsce pracy. Zanim wprowadziłem się do mojego biura na uniwersytecie, wyrzuciłem z niego wszystkie niepotrzebne rzeczy oraz je posprzątałem. Urządzenie biura trwa krótko i dało mi dobre samopoczucie. A o to właśnie chodzi. Jeśli zaaranżowałeś wszystko na potrzeby Twojego zadania oraz zrobiłeś wszystko po kolei, to już nic więcej nie stoi na przeszkodzie Twojej owocnej pracy. Ile dobrych postanowień noworocznych znika w pierwszych dniach stycznia? Myślę, że przyczyną jest to, że wiele osób nie ma planu, jak mogą osiągnąć swoje postanowienia i nie planują poszczególnych kroków. Dlatego ukierunkuj się na sukces. Jeśli więc już wszystko przygotowałeś, to ważne jest, żebyś zaczął. Twój plan nie musi być perfekcyjny. Stanie się on takim wystarczająco wcześnie. O wiele ważniejsze jest, żeby uczynić pierwszy krok. A teraz odpowiednie przysłowie. Przeciętny plan, który zostanie wykonany z motywacją, jest lepszy niż perfekcyjny plan, którego nikt nie wykonuje. Wielu ludziom nie brakuje talentu czy możliwości, ale boją się, że zawiodą. Jedyną możliwością przezwyciężenia tego strachu jest wykonanie tych prac i pozbycie się go. Legenda hokeja na lodzie, Wayne Gretzky, powiedział pewnego razu: spudujesz od razu wszystkie strzały, których nie wykonasz. Co oznacza, że jeśli nie zaczniesz działać, to nigdy nie osiągniesz celu. Oznacza to także, że jeśli wykorzystasz każdą możliwość, aby posunąć się do przodu, to wszystko inne będzie lżejsze i automatycznie się zoptymalizuje. Wykonaj pierwszy krok, a ci się uda. To wszystko w tym odcinku. Teraz podsumujemy najważniejsze myśli. Najważniejsze myśli. Konieczna jest klarowność celów. Dopiero wtedy, kiedy wiesz, czego chcesz, możesz skoncentrować swoją energię w konkretnym punkcie. Uwiecznij swój Everest na papierze. Jest to prosta strategia i właśnie dlatego jest taka skuteczna. 5 podstawowych kroków. Tych 5 podstawowych kroków jest fundamentem do osiągnięcia celów. Bądź zdobywcą szczytów. Działaj. Motywuj się każdego dnia. Bądź aktywny. Twój potencjał jest decydujący. To, kim kiedyś byłeś lub to, kim dzisiaj jesteś, nie jest tak decydujące jak twój potencjał na przyszłość. Jeśli nie działasz, to nie może się udać. Podejmuj wyzwania. Wskazówki praktyczne. Teraz pokażę Ci, jak możesz zastosować w życiu zdobyte tu teoretyczne informacje. Potraktuj następujące punkty jako pracę domową do następnego odcinka. Wykonaj ją proszę pisemnie. Weź czystą kartkę papieru i zanotuj 10 celów, prywatnych i zawodowych, które chcesz osiągnąć w ciągu roku. Zapisz Twoje cele w zrealizowanej formie, na przykład pokonam na stałe fixed limit na stawkach pół dolara, dolar.
Wybierz cel z Twojej listy, z którego będziesz miał najwięcej korzyści i który będzie miał największe pozytywne następstwa dla Twojego dotychczasowego życia. Zapisz ten cel na osobnej kartce i dopisz do niego termin. Bez niego możesz ciągle przesuwać osiągnięcie celu. Może to na przykład wyglądać w ten sposób. Do 31 grudnia 2007 pokonam na stałe fixed limit na stawkach pół dolara dolar. Teraz Twoim zadaniem jest zastosowanie wyżej wymienionych punktów. Opracuj indywidualny plan wykonania celu i codziennie go wykonuj. Strategia ta ma potencjał do trwałej zmiany Twojego życia. Przyjrzyj się Twojemu miejscu pracy i zadaj sobie pytanie, jaka osoba pracuje i gra w pokera w takim otoczeniu? Działaj natychmiast i zmień Twoje miejsce pracy w miejsce, w którym chętnie przebywasz i pracujesz. Zdecyduj już dziś o uprzątnięciu Twojego miejsca pracy. W następnej części pokażę Wam, jak z góry planować każdy dzień, każdy tydzień i każdy miesiąc. Chcę, żebyś miał przegląd w Twoich celach, abyś dzięki temu mógł planować długoterminowo oraz żebyś mógł tu i teraz podejmować optymalne decyzje. Zadaj sobie pytanie, jakie prace mogę wykonać od razu i dzięki temu przybliżyć się do celu. To już wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę.